Dlaczego on to robi? Dlaczego tak mnie denerwuje? Ujada, warczy, szczeka. Mam go dość. Pada, szaleje burza. Może to przez to. Mnie to nie obchodzi, ja chcę spać. Pragnę snu. Błyski piorunów rozjaśniają mi drogę. Idę do szopy. Biorę stamtąd coś, co mi pomoże. Tak, to siekiera. Biorę ją w dwie ręce. Kieruję się w stronę budy mojego pieska. Pieska, co to za określenie? Ten skurwysyn przeszkadza mi w śnie. Jestem coraz bliżej. On wie, o co chodzi. Oddala się. Ale łańcuch nie pozwala mu za daleko uciec. Unoszę siekierę w górę. Uderzam mocno i zdecydowanie w jeden punkt. O to właśnie chodziło. Rozwaliłem łańcuch. Teraz pies może bezpiecznie uciec i schować się przed burzą, a ja zmrużyć powieki.